Siema, siema, witam live. No dobra. Czat, wszystko działa. Jestem zadowolony. Prywatna jest. Żeby nikt nie dołączał, żeby nie było, że takie typowe pozdro live. Tak. <clears throat> Dobra. Jezu, ta muzyka, kto mi to ustawił? Bo ja sam to ustawiłem. To. Sklepik wygląda w ten sposób. Skill fajny, ale nie wiem, czy warte swojej ceny. Ale ogólnie to spoko. Skryta czerny, nie? I takie inne kolorki. No to takie se. Dowódczyni drużyny Panda. Polecam. Ale jeśli byście chcieli wydać 2000 dolców, to już polecam tamtego Mach, bo jest po prostu lepszym skinem jak dla mnie. No. <laughs> Dobra. Czemu jestem bez skina? XD. O, już jestem. Czyli w sumie jestem dziewczyną? XD? O co chodzi? O. A, nie zdążyłem. Dobra. Później zobaczymy na placu zabaw, co się pozmieniało na mapie. Żeby zobaczyć ogólnie, bo ja sam nie wiem, co się zmieniło. Grałem sobie stary żarcie wcześniej itp., ale jedynie co widziałem, to tylko zalew się zmienił. No i mi się wydaje, że jeszcze coś się zmieniło, a nie tylko zalew, nie? I ogólnie jest nowy tryb i nowe wyzwania. I chyba samoloty wróciły, ale wątpię. Oj, wątpię. Nie chciałem, żeby one wróciły, naprawdę. Bo to jest... Nie mam broni.
Ale go wyrolowałem XD. Patrzcie. 3000 IQ. Tylko tym 0 IQ to jest tym, że wylądowałem w miejsce tam, gdzie typek wylądował. O, dobra. Mhm, ja tam nie idę. Chyba was coś boli. Z czego nie na lawa? Na halo. Co się dzieje? Co to było? Nie rozumiem tego, ludzie. Patrzcie, no jakie Face Discovery jakieś, kurde. Blisko, no. Blisko była skrzynka. Tylko że nie zdążyłem. Okej. <laughs> Spoko. Boże, Boże, Boże. Jeśli ktoś oglądał mój wczorajszy, znaczy nie w sumie wczorajszy, jeśli ktoś oglądał filmik, ten odcinek o 3 w nocy, który wstawiłem, to nie zapraszajcie Kokolina, Kokolina to gówno. Naprawdę. O, patrzcie, on robi coś takiego. Dedłem. Stream sniping. Wyślij zgłoszenie i tak robi 10 tysięcy razy przy wszystkich na customach. Rozumiecie to? Na swoich widzach. To fajne z Kokolino, nie? No i Kokolino, Kokolino. Ty się lepiej ogarnij, naprawdę, bo jeśli banujesz swoich, jeśli chcesz banować swoich widzów na customach, bo ktoś cię po prostu zstream snajpował, po czym się zdziwiłeś, jak będziesz miał customy? Że wszystko będzie happy? Strzel się w mózg. Typie. Naprawdę, Kokolino to jest gówno. Ja nie mogę. Banuję wszystkich, o tak. Stream sniping, no mats. Ludzie, no ludzie, no.
Czekajcie chwilkę, coś tylko zrobię. Nie, a dobra. Jeśli ktoś chce zagrać, to niech po prostu, nie wiem, napisze mi na czacie, ja dodam i tyle. Dobra. Tylko jaki ja już mam nick? Ja już zapomniałem, jaki mam nick. XD. Chyba mam TRT Rusek, nie? To chyba to. Ej, nie, naprawdę. Kokolino mnie wnerwia. Kokolino to jest gówno, no co mogę powiedzieć. Przecież wszystkich reportuję tylko. To już jest ninja, znaczy ninja, nie ninja może. To już kurde ośmioletni Janusz na przykład jest już fajniejszy od niego. Bo on chociażby nie reportował, tylko miałby frajdę z tej gry, a ten to jakby, nie wiem. Typek wydał pieniądze na grę, to on reportuje od razu, bez zastanowienia. No po prostu down. Oby Kokolin zobaczył ten filmik, bo naprawdę to, co on robi, to jest po prostu, no... Chce się lać ze śmiechu, nie? Rozwalenie. No nie, dobra, jeszcze się teammateują. Co to ma być? Ej, nie, jak teraz mówię o tym Kokolinu, nie chce mi się wgrać, nie? Ale słuchajcie. Nie wiem w sumie co robić.
Więc zaraz pójdziemy sobie chyba na Rato, a później nie wiem, jak coś dołączy na live, pójdziemy na Battle Royale. W tym czasie zobaczmy, co się pozmieniało na mapie, tylko czekajcie. Dobra. O nie, dobra. To będzie, to nie, to jest głupi pomysł. To jest głupi, dobra. Coś się założy, więc to niedługo będzie znowu działać. To dlatego nikt nie gra Creative'a. Nie, oni grają. To o co chodzi? Czekajcie, może dołączę tak. No patrzcie, nie działa. Co za gówno. O, działa. Działa czy nie? No niby kolejka jest pełna, ale jakoś nie wierzę w to. Bo jeszcze jakieś 10 tysięcy osób leciało na zalew. Szukanie gry. I teraz taki error, nie? Czekałeś 3 godziny na error. Super. Super! Ała, aż sam siebie słyszałem, nie wiem jak. Ale cóż. O Jezu. Co jest? No patrz, jaki shit. To się załaduje w ogóle? Ja bez kitu to się załaduje? XD. Dobra. Okej. Dobra.
Okej. Boże. No patrzcie, ja się będę godzinę do... Nie, dobra. Co to ma być w ogóle? Nie, shit jakiś. Dobra, zobaczymy na plac zabaw. Oby tutaj działało. Jak nie, no to sorry, fuck this. Ojej, ty, czekajcie. Ja. Aha, dobra, bo ja jestem tym. Dobra. To dobra. Ty, może jakieś po prostu mapki będziemy przychodzić, co wy na to? Come on. Solówki? No, solówek się na razie nie da grać, bo po prostu są rozwalone. Wszyscy lecą tylko na tym zalew i nie da się fragów robić. Dobra, zobaczmy, co się pozmieniało. Na pewno nie zmienił się podium. To jest pewne. Polećmy na przyjemny. Najpierw zobaczmy dokładnie ten zalew, dobra? Bo jest to bardzo ciekawe. Tutaj mi się wydaje, że coś się stało, ale nie wiem. Może to są moje przypuszczenia, bo tego wcześniej nie widziałem. Tu się nie odmraża nic. No, jak na 2 GB taką aktualizację, to no, tak jakby w dupę sobie mogłem wysadzić.
2 gigabajty za takie coś, nie? Chyba że coś się jeszcze zmieniło, ja o tym nie wiem. No nie. Jedyne, co mi się wrzuca w oczy, to tylko ten zalew. Ale czy, no co tu, no zmieniło się na pewno dużo. Tylko niech mi powie, jak to się stało niby. Bo po prostu tu był zalew piękny i nagle bum, coś takiego się zrobiło. No nie wiem, to powinien jakiś meteoryt czy coś. Bez sens. To teraz... Ty, to w sumie spoko, bo teraz zalew i wypaczona to jest teraz praktycznie to samo. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy no, budynki, tak. O, ten budynek jakoś wielki nie jest. Środek, zobaczmy środek, co tu jest. Okej. I to tyle? Serio? I to były 2 gigabajty. To było takie coś, 2 gigabajty, serio? Jak was coś boli. To były 2 gigabajty. Naprawdę. Nie, to... <sighs> Naprawdę, to były te 2 gigabajty. Naprawdę. Ja nie mogę. Zabijcie mnie. Czemu takie coś miało 2 gigabajty? What? Wyrzutnia jaj wróciła? Czy to jest... Ej, ale ty, wyrzutnia jaj jest, XD. Fuck, zaraz zginę. Ile to zadaje? Pokazuję. Dobra, będziemy musieli zrobić jakiś test. Ile zadaje wyrzutnia jaj? Ej, ale to musi być dobre, bo ile ma Pimpek HP? Na hita, patrzcie, bum, już, od razu. Kurde, ej, to dobry jest ten Pimpek. Znaczy, Pimpek, Jezu. To dobre jest w ogóle ten. Ta wyrzutnia jaj. Ej, ale dobra jest jak zabite na hita. Ojej. <laughs> Dobra, nieźle. Jak ta gra jest rozpieprzona. Na maksa. Ej, nie, chodźmy na inną gierkę jednak. Ja usunę tego live'a i chodźmy na inną gierkę, bo...
Naprawdę, nie wiem, czy jest sens w ogóle, bo ten Fortnite to już jest naprawdę, no nudny na maksa. Serio? Jeszcze ktoś gra w Fortnite w ogóle? Ojeju. Ha, 3000 IQ. Dobra. Zapraszam do lajkowania i subowania. 8 subs, nie, 7 subskrypcji i mamy kurde ten 60 subskrypcji, nie? Dlatego ciśniemy. Dawajcie. Okej, dobra. Okej. Dobra. Jeszcze tylko 7 subskrypcji i mamy 60. Ojeju. Nie wiem, na razie te tip donate po prostu nie będę udostępniał, bo nie ma sensu chyba. Ojeju. Patrzcie teraz, co zrobię. 100. Równe 100 HP mi to zadało, rozumiecie to? Równe 100 HP. Nice. No. Czekajcie, ja zobaczę, na co byśmy mogli przejść. Może Hello Neighbor, ej. Ej, co wy na to za Hello Neighbor? Hm? Tylko że ja już jestem na akcie trzecim, więc tak jakby nie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dobra, to nie, może nie.
Patrzcie, wy tak nie umiecie. O Jezu, nie tak. Nie no, co z tego, że jesteście lepsi ode mnie, wy tak nie umiecie. Nie. Teraz słuchajcie, chyba przenosimy na inną gierkę, bo... No tak jakby nie wiem, czy jest sens. Ej, czekajcie, dobra, ja zainstaluję na maksa, jeszcze będzie chwilę ten. Tak, jeszcze chwilę będzie. O Jezu, Boże, co za... O Jezu, dobra, nie. Dobra, jeszcze chwilę będzie. Jeszcze chwilę będzie Fortnite. I przechodzimy się na Rainbow Six Siege. Tylko że nie grałem w go. Nie grałem go w ogóle, dlatego będzie ciekawie. Oksaja mnie zaprasza, dobrze. Ej, dobra, zrobimy takiego mindfucka. Czekajcie, zrobimy takiego mindfucka. Tylko gdzie ja go mam? Tu jest. Gra zobacz. 11 na 16 osób, serio? Ja nie mogę. Dobra, zróbmy mi mindfucka i dołączmy na tryb kreatywny. Ej, i jakim się udało tryb kreatywny odpalić? Ty no odpal ten, co jest, lol. Nie grałem z tydzień. Oprócz tego poprzedniego odcinka. I teraz w ogóle, bo nie mam widoczności, nie? XD. Czekajcie, jest na imprezie? Jest na imprezie, dobra. Aha, to nie, że nazwane wyspy. Caesarza, serio? Oni dali Caesarza, czy oni to wzięli? Chyba oni wzięli, nie? Nie. Boże. Coś Julek i w ogóle. Dobra, zobaczmy, co jest może pod zalewem. Zobaczmy, co jest pod zalewem. Wezmę sobie wyspę arktyczną. Dwa. <laughs> Dwa. Dwa. Dobra, no jeszcze coś tam mam, ale to wiecie, jakby to tu nic nie miało być. Ja tu coś tam testowałem, dobra. Więc zobaczmy, co jest pod... Czekajcie, ja tylko ustawię sobie... Ustawienia gry, pełne osłony. Dobra, chyba wszystko jest ustawione. To zaraz start gracza. O, odwróć się. No i jestem. Dobra, ja im tutaj zrobię takiego pranka.
Dobra, takiego pranka zrobimy. Patrzcie, prank, prank, bro, prank. Jestem Marcin Dubiel normalnie, patrzcie. Patrzcie, zlaguję im jeszcze wszystko, patrzcie. Zlaguję im. Zlaguję im gierkę, nie? Zlaguję im gierkę dosłownie. Patrzcie. Dobra, lagujemy gierkę. Lagujemy gierkę. O Boże. Przepraszam was za lagi. Lagujemy gierkę. Patrzcie, już chyba kogoś wywaliło. A nie, dobra. O Jezu, się teraz trudno wszystko robi. O, godzinę będę to robił. Tak, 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 klikaj, klikaj, dobra. Teraz. O, tu, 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 nie, nie, za bardzo, za bardzo. Tak, teraz. O, tak, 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 nie, nie. Dobra. Nie. Okej, teraz. Nie. Teraz. Nie. No. Ktoś ma scenariusz egza. Ale lagsy są, o nie. <laughs> Ale lagsy. Ja nie mogę. Ale są lagi. Ile mają teraz? Dobra, te samoloty są rozwalone. Ej, patrzcie, jak zlagowałem ten. Nie, nie mogę nic, patrzcie. Nic nie mogę. Nie mogę wyjść. A nie, czekajcie, dobra. Nie, dobra, przechodzimy na inną gierkę, bo już naprawdę. Dosłownie gram z nudów. Dobra, się. To idziemy na inną gierkę.